O, proszę. Kradniemy tequilę, longfinem. Mamy jakiś milion zaznaczony. O, jeszcze dał mi 30% koleś. Ty, naprawdę sporo. 30% to jest tak nawet, nawet, żeby powiedzieć. To jest tak nawet, nawet. To co on wybrał za miejsce? Czemu z tej strony w ogóle jedziemy? Panie hoście, zawracamy do rezydencji Rubio. Rubio w tamtą stronę. Popatrzcie, wiecie gdzie on wybrał? Wybrał sobie ten dok. Bez sensu, popatrzcie, teraz trzeba zrobić taki nawrót i zrobić tyle. A kiedy jesteś tu, z tej strony zaczynasz, to jedziesz, to praktycznie od razu możesz skręcać i jesteś tutaj. To musi nie dość, że zrobić nawrót, to jeszcze praktycznie całą wyspę okrążyć. Wejście z drugiej strony jest bezcelowe, ale dobrze, niech będzie. Wybrał sobie tak, dojedziemy też, no. Jakby była to, byłaby to kosatka, no to chłopa by, ja nie wiem, to byśmy płynęli chyba do tej wyspy z 10 minut i to tak naprawdę byśmy chyba z 10 minut płynęli. Ale ja i tak wolę wybrać Longfina, bo szczerze Longfin jest lepszy od kosatki tym, że jeszcze masz jakiś wybór, jeżeli zależy gdzie masz dobra poumieszczane. A z drugiej strony jeszcze dla mnie jest ta misja wiele łatwiejsza. Jak to jest możliwe, że ja to mogę otwierać? Nie jestem hostem tej akcji. Czy coś się zmieniło w międzyczasie i dali mi pilnik? Dziwne to w każdym razie jest, ale okej. Okej. Wejdę. Ja otworzę. Nie, bo nigdy nie mogłem w sumie. Bo widzicie, on jest hostem, on ma X-a nad głową. Nie ja, ja tutaj jestem tylko gościem, który przyszedł pomóc, a jakimś cudem mogę otwierać tę kratę. Nigdy się nie dało, patrzcie. Dlaczego przywódca zatwierdzi wybór? No ja nie jestem przywódcą. Może coś się zmieniło i nie wiem, nagle dodali możliwość, że też pomagier może otwierać tę kratę. To nie tylko host może to otwierać. Kto to wie. Jest to całkowicie nieistotne. Zobaczmy sobie. To tutaj dalej wyjdzie. A ty idziesz tamtędy też. Co ty masz za bronię? Takie sobie wziąłeś. Idź sobie po kartę. O, widzę, tam ma złoto. Złoto tam ma, no to gitara. Jedna kamera, druga kamera, trzecia kamera. Gdzie są kamery? Powiem tak, ja tego nie rozumiem, co tu jest.
Sí, anda por aquí.
Zwyczajnie nie wiem, o co tu chodzi.
Lo vi hace un rato.
Dziwne to jest zwyczajnie. Ale dobrze, niech będzie. Wyparowały kamery na Cayo Perico. Dziwny jest ten napad. Naprawdę, to jest chyba najdziwniejszy napad, jaki na ten moment robię na tym całym Cayo Perico. Dam mu przepustkę. Tu sobie otwieram sejfik. Ja już tam schodzę na dół. Nie wiem, pójdziemy może po złoto, panie hoście. Co pan host na ten temat sądzi? Czy złoto to dobry pomysł? Gdzie tu masz w ogóle coś? Tu nie, tam jest tylko i w rezydencji na dole. Okej, no to chodźmy. O, pojawiła się ta kamera teraz tutaj. Teraz nagle wszystko jest. No to jest porąbane. Praktycznie stanąłem na wizji tych kamer, więc się trochę tak też wystraszyłem. No ale dobra, tutaj ściągniemy sobie tych, którzy nam będą prawdopodobnie przeszkadzać. Tego też ściągniemy, bo nam też będzie przeszkadzał.
Tego to szczerze nigdy nie wiem, czemu go nikt nie ściąga, zawsze trzeba go ściągnąć. Bo on najbardziej lubi przeszkadzać. Chodzimy, ty zabierasz sobie swoją kubkę złota, ja biorę swoją kubkę złota i idziemy na dół po tą tequilę całą. Jak w sumie ktoś by się zastanawiał, ogólnie czy da się zmieniać łup na tym Cayo Perico. Nagrałem taki filmik o tym, jakiś dawno temu, że da się, jest to możliwe, jednakże chcę zaznaczyć, że to jest bardziej jako ciekawostka, że w ogóle można coś takiego zrobić. Dlaczego? Ponieważ zmiana łupu na Cayo Perico zawsze kasuje też poziom trudności, a idąc dalej, skoro nie kasuje się poziom trudności, no to dostaje się 10% mniej z głównego łupu, więc wiecie, to jest takie trochę bardzo... No taki śliski temat zwyczajnie to jest. Więc ja bym szczerze nie robił. Szczerze, nie resetowałbym sobie tych łupów. Dlaczego? Ponieważ tequila na hardzie to jest 990 tysięcy, a naszyjnik na normalu, żeby wypadł, no to jest warty milion. I właśnie tutaj przechodzimy do tego punktu, że zwyczajnie te łupy są na tyle mało warte od siebie, żeby ktoś chciał zresetować, to musiałby mu wypaść, nie wiem, diament od razu. Okej, no to diament to jeszcze. Albo dowody, znaczy dowody, obligacje by wypadły. To też, ale wszystko poniżej, czyli w sumie naszyjnik oraz tequila, no są mniej warte zwyczajnie. Nieopłacalne jest to zwyczajnie. Walimy tutaj wejście, żeby móc zebrać ostatnią kubkę złota. I nią podzielimy na pół. To na mnie zaczeka, bo i tak mało zbiorę. Teraz już twoje miejsce, bo ja już nie mam miejsca w torbie. I wychodzimy. Idziemy tam do góry. A naprawdę wiecie, to nie jest aż tak duża różnica. Tak jak na kasynie, że potencjalnie, bo wiecie, kasyno na Cayo Perico różni się sporo, jeżeli chodzi o reset łupu, bo jeżeli bierzemy gotówkę, no to już widzieliście w sumie nieraz, praktycznie nie da się zebrać tej gotówki, w ogóle nie da się jej zebrać we dwóch w całej, więc tutaj zmiana jest zwyczajnie wręcz potrzebna, żeby to zrobić, żeby zmienić, żeby w ogóle kraść, nie? Dlatego kradnie się tam albo obrazy, albo złoto. No czasem są jeszcze diamenty, jeżeli pojawiają się eventowo, ale diamenty to jest taka kasa, tylko że zboostowana. Bo zbiera się dosłownie tak samo, tylko że właśnie to jest różnica, że te diamenty są najwięcej warte. Ale na to też trzeba mieć specjalną właśnie taktykę przygotowaną, musi być też dobre rozstawienie, żeby we dwóch to w ogóle zebrać, bo jeżeli już kradniecie we trzech, tym samym oczywiście już się kończy się tak naprawdę zabawa, kończy się zysk z tych diamentów, bo te diamenty są warte tyle, co właściwie nic. Ja biorę sobie swój motocykl i jedziemy. Tamtędy, zawracamy. Jedź panie hoście za mną, a daleko zajedziemy. Kto wie, może nawet na elitę to gramy. No tutaj wiecie, zyski z tych diamentów naprawdę są takie mówię, takie trochę, no wiesz, a w Cayo Perico praktycznie każdy łup można powiedzieć, że jest sobie równy, że nie opłaca się go resetować jeszcze po pierwsze. Reset tego to jest cała misja. Zwiat na Cayo Perico to jest praktycznie 1/3 jeszcze czasu, który jest ci tak naprawdę potrzebny tu w ogóle do tego, żeby w ogóle mieć lepszy łup, więc to naprawdę bez sensu jest. Najlepiej jest grać szczerze na Cayo Perico to, co się wylosuje.
I to tak autentycznie, naprawdę. Mówię wam poważnie, że to, co wam wypadnie, to grajcie. Wypada tequila, trudno, macie nie farta. Wypadnie wam diament, no to się cieszcie. Także ja tutaj czekam chwilę i napad się tym samym zakończy. Wychodzimy z ponad 2 milionem, znaczy ponad 2 milionami, więc nie ma tragedii. Dobra, przekazujemy sobie torbę, biorę kopertę, dzięki, dzięki. I tym samym rozchodzimy się praktycznie w swoje strony. Jako że dał mi tutaj dosyć sporo, bo dostałem 30% na tym, no to z tych, no faktycznie to jest 2 miliony 800, no to jeszcze z tych 30% ja mam 500 tysięcy, 550 i jeszcze do tego jest elita wpadła z poziomem trudnym, więc jeszcze do tego 100 tysięcy, więc za ten napad akurat jest bardzo, bardzo dużo hajsu. Koleś miał dobrze przygotowane, bo miał 3 kubki złota, czyli tyle, ile we dwóch. I tym samym ja sobie zarobiłem naprawdę bardzo, bardzo spory hajs, bo to jest naprawdę bardzo duży. 600 tysięcy, 650 tysięcy za pomoc komuś na napadzie to jest bardzo dużo. No i dobra, przybijamy pionę, wszyscy tutaj najedzeni. No i tym samym... O, się też nie pojawiło oczywiście ta końcowa tabelka. Czasem się buguje, się nie pojawia. Trudno, no trudno. Ale ważne jest to, że napadzik szybko się powiódł, szybko się udał, szybki szpil. Właściwie jak to zawsze jest na Cayo Perico. Cayo Perico jest bardzo szybkie. No i tyle w sumie. Także to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.